Szczęść Boże, pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wpadłem na taki pomysł w związku z tym wszystkim, co się dzieje i z tym, że mamy taką nową rzeczywistość, w której wielu z nas ma trochę więcej czasu i może poświęcić ten czas na czytanie książek. Chciałem Wam zarekomendować kilka tytułów, które uważam, że naprawdę warto przeczytać, bo są bardzo dobre, bardzo przydatne, a niektóre wręcz konieczne do tego, by zachować zdrową wiarę, by umocnić się w wierze, ale też by móc głosić i mieć no, takie narzędzia do głoszenia pozwalające zachować właśnie prawdziwą, autentyczną wiarę i nie opowiadać czasami głupot, co jak słyszeliśmy ostatnimi czasy się to zdarza. Więc ten cykl Good Book to będzie takie narzędzie, dzięki któremu będziesz mógł zobaczyć książkę, którą polecam. Powiem dokładnie, co to za książka, co znajdziesz w środku, ale spróbuję też pokazać, dla kogo jest adresowana, jakim językiem jest pisana, aby nie czytać w ciemno, by nie kupować też rzeczy przypadkowych, ale by w gąszczu naprawdę takich wielkich ilości książek, które się pokazują, wybrać to, co jest naprawdę wartościowe, na co warto poświęcić czas i w co warto się wyposażyć i czym warto ubogacić swoją biblioteczkę. Więc na pierwszy ogień idzie książka, którą ostatnimi czasy pochłonąłem naprawdę z wielką taką pasją i z wielkim zadowoleniem. To jest książka Depozyt wiary. Jak Kościół katolicki zachował autentyczną doktrynę wczesnych chrześcijan. Autorem jest James Papandrea. To jest książka wydana przez wydawnictwo SP i naprawdę jest to rzecz, którą warto nie tylko przeczytać, to jest rzecz, którą warto naprawdę mieć u siebie. James Papandrea jest profesorem historii Kościoła, autorem wielu książek na ten temat, konsultantem w dziedzinie formacji wiary dorosłych oraz profesjonalnym muzykiem. Muszę Wam powiedzieć, że no, pasjonuję się też tym okresem pierwotnego Kościoła, historią pierwotnego Kościoła, dlatego też sięgnąłem po tą książkę i ku mojemu zaskoczeniu znalazłem tutaj nie tylko znakomity język, który po prostu bardzo dobrze się czyta i przyswaja, ale znalazłem w tej książce No niesamowite takie odkrywcze rzeczy pokazujące piękno naszej wiary, ale przede wszystkim to, z czego ta wiara wyniknęła, jak ona się narodziła, jak Kościół pierwotny odkrywał pewne prawdy, które potem były ogłaszane jako dogmaty, które potem stały się oficjalnym nauczaniem Kościoła. Książka zawiera wiele fajnych takich historii pokazujących, jak doktryna wiary Kościoła katolickiego się kształtowała, jakie przygody mieli ludzie, ojcowie Kościoła, teologowie, którzy tą wiarę naszą tworzyli, doprecyzowywali, głosili. Więc znajdziecie tutaj bardzo wiele rzeczy bardzo cennych. Dlaczego uważam, że ta książka jest cenna? Ponieważ jeżeli jesteś chrześcijaninem, który chce być zaangażowany, który chce być świadomy, który chce być takim człowiekiem mającym też no, takie podstawy i racjonalne, i troszeczkę takie naukowe, to ta książka jest bardzo cenna, ponieważ wprowadza w nasze życie bardzo wiele porządku. My o pewnych rzeczach wiemy, my o pewnych rzeczach słyszeliśmy, my pewne rzeczy powtarzamy, ale bardzo często nie wiemy, skąd się pewne rzeczy wzięły, od kiedy Maryja jest nazywana Matką Bożą. I wiecie, wcale okazuje się, że nie było to tak oczywiste dla niektórych i były nawet konkretne spory i bójki toczone o to, by Maryi przysługiwał tytuł Matki Bożej. Ta książka pokazuje wiele właśnie takich bardzo ciekawych historii, dzięki którym pewne rzeczy takie dotyczące wiary zapamiętuje się, bo na gruncie właśnie takich wydarzeń historycznych, społecznych, różne rzeczy, które mamy w Kościele, one nabierają bardzo takiego konkretnego wymiaru. Więc bardzo serdecznie polecam Wam tą książkę, Depozyt wiary, czyli jak Kościół katolicki zachował autentyczną doktrynę wczesnych chrześcijan. Ta książka jest też ważna, ponieważ ona obala mity mówiące o tym, że pewne rzeczy w Kościele, w które wierzymy, właśnie takie rzeczy dotyczące Matki Bożej, dotyczące czyśćca, dotyczące kultu świętych, kultu obrazów, że są w ogóle niebiblijne, że są w ogóle takie późne i należy je odrzucić. Wielu takich ludzi pojawiało się w historii Kościoła, którzy walczyli o oczyszczenie wiary Kościoła z różnych późniejszych naleciałości. I powiem Wam, że ta książka pokazuje, w co Kościół wierzył od samego początku. I wielu z Was będzie bardzo zdziwionych, zaskoczonych pozytywnie właśnie z tego powodu, że Kościół tak precyzyjnie zachował tradycję pierwszych ojców i ta tradycja trwa do dzisiaj. Okazuje się bowiem, i ta książka to bardzo pięknie pokazuje, że to, w co wierzymy, ma swój początek w tradycji najdawniejszych. Wiecie, że mamy takie dwa skrzydła, na których poruszamy się w naszej wierze. To jest Pismo Święte i tradycja. Pismo Święte jest elementem tradycji, która była pierwsza. To zostało spisane, ale pewne rzeczy nie zostały spisane. I ta książka świetnie pokazuje właśnie to, że Kościół wierzy w pewne rzeczy, które może nie do końca precyzyjnie są pokazane w Biblii, ale które były częścią tradycji od samego początku, nawet od czasów, gdy pewne księgi Pisma Świętego nie zostały jeszcze zapisane. Książka pokaże Wam wiele twarzy ojców Kościoła, poznacie tych, którzy naukę Kościoła tworzyli, poznacie troszkę ich historii, ich piękne, święte życie, ale ta książka też pokazuje, jak na te rzeczy, o których tutaj jest mowa, patrzą kościoły, które nie są w jedności z Kościołem katolickim. Jak patrzy na to Kościół prawosławny i różne odmiany kościołów wschodnich, starożytnych kościołów wschodnich, ale też w tej książce jest dużo o tym, jak na te zagadnienia i dlaczego patrzą protestanci. To, co będzie na pewno bardzo cenne, to to, że zobaczycie, jak często rozbieżności pomiędzy różnymi uczonymi czy różnymi kościołami, no bo w historii Kościoła było wiele schizm, czyli takich podziałów, że część ludzi się odłączyła i poszła tworzyć swój kościół, że bardzo wiele tych rzeczy powstało na linii języka. Kościół wschodni posługiwał się greką, Kościół zachodni posługiwał się łaciną i niby te same pojęcia, ale w tych językach brzmiały troszeczkę inaczej, były troszeczkę inaczej tłumaczone. Ta książka daje bardzo dużo nadziei, takich ekumenicznych też, ponieważ pokazuje, że głębokie sięgnięcie do pierwotnych znaczeń sprawia, że zaczynamy się dużo lepiej rozumieć, zaczynamy dużo głębiej ze sobą rozmawiać, przestajemy się ze sobą kłócić, spierać i dzielić, a jednoczymy się. Więc znajdziecie w tej książce wiele takich treści bardzo przydatnych. Jest rozdział o 7 sakramentach, skąd się wzięły w Kościele. Jest rozdział o papiestwie. Całe dochodzenie do tego, dlaczego na czele Kościoła stoi biskup Rzymu. Jest sporo właśnie o Piśmie Świętym, o tradycji. To jest bardzo cenny rozdział i myślę, że w naszej wiedzy kwestia tradycji jest dosyć taka zaniedbana. Jest dużo o Eucharystii, dużo o Matce Bożej. Rozdział poświęcony Matce Bożej jest bardzo piękny. Rozdział poświęcony dogmatom mówiącym o Maryi. Piękna sprawa pokazująca świętych, pokazująca męczenników, początek kultu w ogóle i tego, dlaczego ci męczennicy byli tacy ważni. Książka pokazuje też problemy, z którym borykał się pierwotny Kościół, problemy z herezjami, problemy z takimi błędami teologicznymi. I chcę Wam powiedzieć, że dla zrozumienia tego, co obecnie się dzieje w Kościele, wiedza na temat właśnie tych błędów, herezji, pomyłek, które miały miejsce, jest dzisiaj bardzo ważna. Dlaczego? Ponieważ generalnie błędy, które się pojawiają dzisiaj, są powtórzeniem tych błędów, które już kiedyś w Kościele miały miejsce. Więc książka pokazuje, dlaczego pewne teorie są błędem, co ojcowie Kościoła o tym myśleli, dlaczego to odrzucali. Warto po prostu to wiedzieć. Jeżeli ktoś stoi na czele jakiejś wspólnoty, głosi Ewangelię, jest ewangelizatorem, formuje, jest animatorem, słuchajcie, bardzo, bardzo mocno Wam to polecam, ponieważ jeżeli jesteś chrześcijaninem, który przekazuje wiarę dalej, musisz być mądry. Musisz wiedzieć, skąd twoja wiara wypływa, jaka jest jej geneza, jaki jest jej początek. Wiara nie może ograniczać się tylko i wyłącznie do mojego dzisiejszego osobistego doświadczenia, ale wiara potrzebuje takiego ugruntowania rozumowego, więc ta rzecz, ta książka na pewno bardzo się przyda. Też w kontekście różnych sporów, które nieraz toczymy. Może czasami zdarzało Wam się z jakimś członkiem kościoła niekatolickiego rozmawiać na pewne kwestie, czy to z kimś z prawosławia, czy to z protestantem. Wiedza, która tutaj jest zawarta, da naprawdę wiele światła i pozwoli też takie dyskusje toczyć. Książka jest też apologetyczna, czyli ona broni prawdy wiary katolickiej. Jest naprawdę napisana bardzo rzetelnie. Dużo cytatów z ojców Kościoła, dużo takich krótkich, ale bardzo pięknych biografii ojców Kościoła. Więc bardzo, bardzo Wam polecam wydawnictwo SP, Depozyt Wiary, jak Kościół katolicki zachował autentyczną doktrynę wczesnych chrześcijan. Na koniec tej książki znajdziecie też taki dodatek, 7 kluczowych kwestii, co do których katolicy i protestanci mogą się ze sobą zgodzić. To jest też ważny argument w kontekście tego, że ostatnimi czasy słyszymy wiele zarzutów o protestantyzację, o pentakostalizację. Ta książka też pozwala zobaczyć, że niektórzy z tych ludzi, którzy używają tych terminów, w ogóle nie wiedzą, co to jest protestantyzm, w ogóle nie wiedzą, jaki jest depozyt naszej wiary. Gadają głupoty i powtarzają wiele takich tekstów, które nie mają uzasadnienia ani w historii, ani w tradycji. Dzisiaj bardzo łatwo rzucić hasło, że a, bo ty jesteś protestantem, albo a, ty protestantyzujesz Kościół.
Często za takimi słowami nic nie idzie. Więc jeżeli chcecie się przekonać, że naprawdę wiele tych rzeczy, które robicie, to jest naprawdę głęboka tradycja Kościoła, znana od samego początku, to ta książka Was w tym utwierdzi. Ale jeżeli popełniacie jakieś błędy albo macie pewne rzeczy niedoprecyzowane, to ta książka też pozwoli Wam to zobaczyć. Więc bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiam i życzę świetnej lektury. Tak jak Wam mówiłem, ja wchłonąłem tą książkę błyskawicznie. Ona jest spora, ma prawie 400 stron, ale czyta się ją znakomicie, ponieważ język jest pasjonujący. Dzięki za dzisiaj, dzięki za ten pierwszy odcinek Good Book. Mam już w kolejce kilka tytułów, o których chcę Wam opowiedzieć. Będą to książki, które uważam za naprawdę bardzo wartościowe i chcę tylko i wyłącznie takie pokazać, co do których daję głowę, że treść w nich zawarta jest nie tylko naprawdę katolicka, ortodoksyjna, ale naprawdę bardzo przydatna do tego, żeby wierzyć, głosić, ewangelizować i innych prowadzić do Jezusa. Jestem bardzo ciekawy Waszej opinii na temat tej książki. Jeżeli ją przeczytacie, w komentarzu pod filmikiem napiszcie koniecznie swoje odczucia, swoje recenzje. Być może ktoś się ze mną nie zgodzi, ale jestem wręcz przekonany, że będziecie zachwyceni. Także jestem też ciekawy Waszych opinii. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Good Book. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.